Jestem ciekawa, czy macie już swoją odzieżową krowę. To, że krowa jest mega trendy, to chyba mówić już nie muszę. Ja swoją krowę znalazłam w polskiej manufakturze, która ręcznie robi buty prawie 30 lat. I zawsze sobie mówię w takich momentach, że jak ktoś robi coś 30 lat, to on już musi robić to dobrze, bo zdążył popełnić wszystkie możliwe błędy. Dla łowców okazji zakładka outlet, buty, prototypy sesyjne z małymi defektami, ale nadal mogące służyć przez wiele sezonów. Zostawiam niespodziankę w opisie, nie wiem, jak długo będzie trwał ten kod, postaram się to ustalić z Olą, ja sobie tak powiem, że do 20 maja działa ten kod, mam nadzieję, że Ola, właścicielka marki, się zgodzi. No i co, moi drodzy, zapraszam Was, jeśli znajdziecie tam coś dla siebie, to z pewnością będziecie zadowoleni, bo jest to jakość, wygoda. A niewygodne buty to jest coś, co może nam zepsuć dzień, a wygodne buty uratują nam nawet nieudany dzień. Na przykład jak odholują Wam samochód i musicie wrócić na piechotę bądź autobusem. Mówię na podstawie własnych doświadczeń. Jak polecę buty pani od jakości, to one muszą być wygodne. Ściskam Was, pa!